A, czyli nie wiem, po co dał na tego mroza, jak dostaliśmy go już za darmo. Poziom. O, i nowy odblokowany jest. Głowa z faraona. Zombie faraona, <laughs> dokładnie. Okej, kolejne pieniądze. Bardzo serdecznie z tej strony Katron. A nie wiem, o co chodzi. Klikniemy, zobaczymy, czy to... A, trzeba kupić. Okej. Ale warto wiedzieć, widzowie, że są jakieś specjalne jakieś pierdoły, które można kupować, ale my nie będziemy kupować. O, są też za gemy, więc nieźle. <laughs> Kurczę. Dobra, my przychodzimy tutaj. No, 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 ja tego nie potrzebuję. Ja potrzebuję to. Zobaczyć, czy na pewno to jest. Tak jest. Ale my chcemy... No musimy przejść. No dobra. Klikamy. Następny poziom Plants vs Zombies 2. No, samochód przyjechał. Dobra. O, monety! Nie wiem za co, ale... A, dobra. O kurczę. Dobra, no to kupujemy wszystko. O. <laughs> Mamy wielbłądy, więc super. Jakby to powiedzieć. Oj, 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 problem. A co się stanie, jak nacisnę? O kurczę. No to dobra. <laughs> Nieźle. Tu, dobra. Oho! Dobra, no to jeszcze raz. Dobra. I jeszcze raz, widzowie. I jeszcze raz. No i nie ma problemu. Dobra, pyk. Dobra, teraz tak, sobie położymy tu minę. Dobra, tak. I teraz kwiatek. Ty nawet jeszcze nie doszedłem do... O kurczę. Dobra. Dawaj minę, dawaj minę. Dawaj minę. Dobra, jeszcze raz chcę. No i patrz. Dobra. Pyk. Dobra. Dobra. No i git, i faza pokonana. Tak szybko jeszcze nie było.
A jeszcze? Dobra, nie będziemy kupować. A, bo nawet tutaj są teraz widzę. Dobra. Sobie weźmiemy tak. To położymy tak. I to zrobimy tak. Dobra. Ale duże wielbłądy. Kurde, mogę kupić, ale nie będę kupować. A po co? Tylko sobie postawimy te. W sumie nic nie będziemy stawiać. Tylko trochę przyspieszymy, żeby ta gra nie trwała wiecznie. Żeby ta gra nie trwała wiecznie, bo początek to by się opłacało się po prostu. Bum, bum. Dobra, hop. Not bad. No i dobra, już możemy ostatniego tutaj, o, w taki sposób zrobić, o, zobaczcie, pyk, pyk, pyk. I kolejny poziom. O, i nowy odblokowany jest. Okej. Jakieś przyznanie. Nie wiem, o co chodzi. Okej, czyli możesz rzucać tym bumerangiem. A teraz co to jest? O kurczę. 3, 2, 1, start. Okej, dobra. Czyli taki poziom jest, no. O kurczę, źle. A, bo tu tak działa. Dobra, ty. Fajny ten nowy, nowa roślina. Nie nowy zadymiarz, nowy ten, tylko kurczę, nie teraz. Tu położymy. No żeby tak 3-4 były tych kręcących i tak, nie wiem, zobaczymy, ile będziemy nagrywać z tej serii, no zobaczymy. Dobra, tu nie możemy, dobra, na razie ziemniaczek sobie odłożymy, teraz skupimy się na tym. Dobra. Pach, pach. Tutaj sobie, o, zrobimy w taki sposób, żeby było ich więcej. Bo im więcej, tym lepiej. O, zaraz sprawdzimy. Albo co możemy teraz sprawdzić? Aha, dobra, okej. Dobra. Pych, pych. Dobra. Pych, kurde. Aż to wolno idzie. Dobra. Moneta, to. Dobra.
O, tu są te ziemniaczki. I teraz jeszcze tu użyjemy. Dobra. A nie zginął. Dobra, no to będziemy po prostu tu stawiać, o, żeby wykorzystać jak najwięcej. To trzeba, o, w taki sposób. Im więcej, tym lepiej. O i pokrzam. <gasps> Głowa z faraona. Zombie faraona, <laughs> dokładnie. Okej, kolejne pieniądze. O, dostaliśmy 5000, kurde. I coś jeszcze? Nowy, nie wiem co to jest, ale coś nowego. Aha, dobra, takie odblokowywać sobie. Dobra, okej, to już wiadomo. Bomba, no to też musimy odblokować. Będzie mieć 40 takich. 10, o. Okej, możemy ulepszyć, no to pokcząp. Możemy odblokowywać i ulepszać. Okej, to, to, to i to. Continue. A możemy chwilę wyjść z tego i co innego? Dobra, okej, mamy piąty poziom. Okej, czyli druga część, tak jak widać, jest podróż po różnych tych. Po różnych tych. Okej, tu mamy wszystkie te. Jeszcze ile tego jest, kurczę. Pieczona u zombiaków. Nie możemy, okej. Możemy ulepszyć, okej. Level up. Okej, dobra. Czyli, dobra, czyli druga część to już będzie takie lepsze. Dobra. Dobra, dobra. A kurczę, bo ja chcę wyjść. A, nie mogę wyjść. No szkoda, bo chciałem tą piniatę zobaczyć, ale nie zobaczymy. Może w następnym odcinku zobaczymy. Okej, tu mamy ile? Teraz więcej tych do wyboru. A, po to mamy, żeby... Dobra, dobra, dobra. Okej. Dobra, dobra. Zombie. Dobra, czyli taktyka jest prosta. Taktyka jest prosta. A, mamy, o, mamy tego. Ale to wiem, że potrzebujemy określoną tego słońca, żeby... Oj, oj, moje... Okej. Dobra, dobra. Nie zabieraj mi. Ty. Egipcjanie, ty.
Dobra. Dobra, dobra. O kurczę. Może zabiję ten. Dobra, tu jeszcze nic nie ma. Dobra, zabił, bardzo dobrze. Kurczę, te wielbłądy będą przeszkadzać. Żebyś miał chociaż 5, 5, o, już. Dobra. Jak on zginie, ten, to sobie użyjemy, żeby każdy, bo o, teraz zobaczcie, mamy 4 tych wielbłądów i teraz jak użyjemy sobie tej roślinki, to puch! No i zobaczcie, trochę to ułatwiło sprawę. Dobra. Dobra, dobra. I jeszcze raz. Oj, dobra. To zaraz, zaraz ogarniemy. Kolejny pieniążek. I hop. Dobra, wszyscy. Jest git. Trochę udało się fazę zmniejszyć. Nie jest źle, nie jest dobrze. Jest fantastycznie, widzowie. No, tylko tak... <laughs> O kurczę, po co dwa razy ziemniaki na tym samym, nie wiem. Dobrze myślę, widzowie. Dzisiaj myślę fantastycznie. Tylko zobaczymy, już nagrywam. 10 minut, dobra, okej. O, nowy. A, czyli nie wiem, po co dał na tego mroza, jak dostaliśmy go już za darmo. Bara, bara. Odblokowaliśmy, okej. Iceberg, Iceberg, Lecture. Czyli po prostu zamraża zombie chwilowo i nie wiem co dalej. Jestem ciekaw, co się stanie, jak ten. O, boss! W drugim odcinku już boss jest? Okej. No właśnie tam piniaty były. Dostaliśmy od gry 20. No dobra. Jak dostaliśmy, no to dobrze. Pieniądze. 1000. 5 sztuk to dobrze. 5 sztuk do tego. O, ten by się najbardziej przydał, bo ten jest dobry. Papryka. Ziemniak to będzie można ulepszyć. Ten to też będzie można ulepszyć. I tak jak tutaj widzicie, to zdobyliśmy z tego.
Dobra, chwila. Chcę ulepszyć. Nie. A, nie mogę. <laughs> To boss i kończymy. Dobra. Szybko pyk, pyk, pyk. Ominiemy, bo to nas nie interesuje. Dobra. O kurczę. Dwie fazy będą. Okej, zamraża. I zamraża. Dobra, żeby chociaż w każdym rządku było już coś. To już nie będzie źle. Dobra, o kurczę. Dobra, ten zostawimy. Pyk. Dobra, i walnij. Dobra. Już trochę więcej jest miejsca, to dobrze. Dobra. Dobra. Pierwsza faza. To zostawimy. A, dwóch mamy takich. Dobra. Możemy sobie tu postawić. Tu. Tu. I tu. Dobra. Git. A. I jak będzie faza, to dopiero użyjemy. Dobra, niech pójdzie i będziemy ich tutaj wszystkich stawiać, o tych mrożonków. Dobra. Na razie będziemy tutaj stawiać. Okej. No, jeszcze tego trzeba. Dobra. Chwila, chwila. Tak, dobra. Tu. I teraz kapusta. Dobra. Pomogło.
Pieniążek. Kapusta. Dobra, musimy tych usunąć, bo to nam się nie przyda. Teraz tak. Pyk. Lód. Tak. Dobra, i tak. Dobra. No i tu postawimy. O, możemy jeszcze jedną. O, już druga faza. Fala. Faza, fala. Tak, będę mówić na fazę, falę. O kurczę. Dobra, i teraz kapusta. Dobra. Zombies. Dobra. I teraz... Nie wiem. Dobra. Okej. Mamy drugiego w zapasie. Dobra. Not bad. No i użyjemy tej prądu na bossa. No i piniata kolejna. Jak się zwróci, to dobrze. Dobra. Tap. Pi 1000. No to już jesteśmy 2200 do przodu tych monet. Okej. 5. 103, bo... O kurczę, no to nie spodziewałem się, że... No, tego już mamy dwa razy w dzisiejszym odcinku. Nie będę skipować, bo chcę wam pokazać wszystko. Jakbym nie nagrywał, to bym skipował. O kurczę, to też się przyda na późniejszych falach. Jak będą te morze, jeziorka i tak dalej. Z tymi piratami. On też jest dobry nawet. 3, 4, 5, 6. Dobra. Udało się przetrwać tego bossa. I czy na pewno będę mógł piniatę zobaczyć? Bo nie chcę iść dalej. Nie wiem. Ja już 17 minut nagrywam. Kurczę. No chcę zobaczyć. Okej. O, mamy jakieś zadanie. Halo, nie mogę zobaczyć. A nie teraz. Kurczę, ja nie chcę grać teraz. Play. Okej, czyli mieć kolejną piniatę. A daily czemu nie mogę? Dobra. No to tutaj kończymy. Nie